Cześć moi drodzy, witam Was na kolejnym zdrapkowym odcinku. Przygotowałem na niego zdrapki za 66 zł. Mamy Big 3 siódemki, super linię, Playbooka. Mamy jeszcze moje 7-7, która jest aktualnie moją najszczęśliwszą zdrapką. Dwa razy owocową eksplozję, pudełko czekoladek oraz rubinową. Mam nadzieję, że taki miks będzie Wam się podobać. Tymczasem zapraszam Was do oglądania i do trzymania kciuków. No to zaczynamy. Weźmy sobie pierwszą owocową eksplozję. I mamy tak, pierwszy owoc, jabłko. O, i w tym momencie udało się utworzyć linię. Super, mamy wygraną. Dobrze jest zacząć tak wygraną zdrapką, ale lecimy dalej. I ostatnim owocem są borówki. W tym miejscu, o, ale kolejnej linii już nie ma, także jest jedna wygrana. I co pod nią? 3 złote. No, ale to zawsze zwrot. Na zero nie ma. Dobra. To mamy pierwszą wygraną. Kolejną zdrapką, jaką przygotowałem na odcinek, jest rubinowa. I mamy tak 29, 14, 19 i 30. I mamy tak 24, 8, 18, 23, 34, 12, 35, 32, 28 i 15. Niestety jest przegrana. Teraz mamy pudełko czekoladek. Dzisiaj sobie dałem spokój z tymi zdrapkami za złotówkę i za dwa. Nie było zbytniego wyboru. Tak, pierwsza gra, mamy dwa różne smaki. Tutaj również w grze drugiej. Gra trzecia kokos nougat. Tutaj mamy kakao migdał, piernik migdał, kokos tiramisu, tiramisu piernik i dwie ostatnie szanse. Tutaj mamy serce mleczną oraz mleczna i kakao. Zdrapały mi się oznaczenia kontrolne, ale wiadomo, że przy tych wyższych wygranych one są różne, więc nie jest to jakiś wyznacznik. I druga owocowa eksplozja.
Mamy tak karambole. O, jeszcze tutaj dwie i tutaj jedna samotna. Dalej mamy jabłko. I ostatni owoc, jaki mamy, to jest kiwi. I co? Tutaj wygląda na to, tu jest jeszcze jeden symbol, że niestety ta zdrapka jest pusta. Dokładnie, IPS. Więc to idzie do przegranych. Moje 7-7, zdrapka dla mnie szczęśliwa. Wszystkie póki co były wygrane, jakie zakupiłem. W bonusie mamy słońce i wygrywające liczby 36, 1, 26 i 20. I mamy tak 34, 2, 33, 3, 26. Proszę bardzo. Ha, jednak passa trwa. Mamy piąteczkę na zdrapce. Dalej 17. Kolejna wygrana. Mamy drugą piątkę, jest dyszka. 28, 30, 22. No i świetnie. Zdrapka wygrywa w wysokości 10 zł. Dobra, to mamy już dwie wygrane. Dobra, zróbmy sobie teraz tego playbooka. Ja tutaj troszkę złożę. O. I co on nam przyniesie? Premiera wyszła na 0, jak w przypadku drugiego podejścia. No to sprawdzamy. Pierwsza zdrapka to jest szafirowa siódemka. Mamy 22, 23, 3 i 15. Mamy tak 24, 14, 1, 31, 17, 16, 27, 21, 4 i 9. No to pierwsza szafirowa jest przegrana. Kolejną zdrapką jest rubinowa. Tutaj szukamy rubinu bądź siódemki. Perfumy, moneta, korona, perła, zegarek, pierścionek, portfel, kufer, worek i lustro. Kolejna szmaragdowa siódemka. Tutaj szukamy trzech siódemek w jednej grze. Lustro, siódemka, bransoletka, trofeum, perfumy, garnek, siódemka, prezenty, siódemka i czy będzie? No niestety nie. Portfel, siódemka, korona, pierścionek, kufer, 7, plik, róża, prezent, portfel, perfumy, worek, siódemka, róża, bransoletka, Kufer, siódemka. Tutaj mamy szminkę, trofeum, lustro. I czy ostatnia siódma gra coś przyniesie? 7, 7. O, jest szansa. No, ale niestety to taki tylko mini troll. No i lecimy dalej. Mamy ametystową siódemkę. I jest tak. Pierścionek, perła. Tutaj szukamy dwóch takich samych symboli. Właśnie jak w pudełku czekoladek. Pierwsze trzy gry niestety takiego nie dają. Dalej mamy worek, kufer, złoto, perła, korona, portfel. No i czy trzy ostatnie gry coś przyniosą? Tutaj nie ma, tutaj nie ma i tutaj również nic. No chyba tym razem się niestety nie uda. No ale jeszcze dwie szanse są, więc zobaczymy. Topazowa siódemka. Tutaj musimy znaleźć trzy takie same symbole w jednej linii. Pierwsza takich symboli nie posiada, druga również. Tu mamy dwa naszyjniki złoto, było blisko, ale niestety. Tutaj też nic i tutaj też nic. Po prawej stronie mamy perłę, koronę, podkowę, róże i dwa prezenty, dwa lustra, perfumy. Tutaj mamy szminkę, koronę, złoto i tu już widzę, że są różne. Dobra, ostatnie podejście, diamentowa siódemka. 5, 155, 30, 9000, 30. I naszym wygrywającym symbolem jest korona. I czy taką znajdziemy? Worek, perła, pierścionek, złoto, szminka, kufer, lustro i zegarek. No to niestety zdrapka jest przegrana. BC, oznaczenia kontrolne. Dobra, no to zostają nam super linie za 5 zł i Big 3 siódemki. No to robimy te super linie. Pierwszym symbolem jest klucz. Mamy klucze 2. Dalej mamy kraba. I ostatni symbol korona. O, rzutem na taśmę udaje się utworzyć linię. No to super. Tu jest jeszcze łódka, której nie zauważyłem. No ale to wszystko, jeśli chodzi o super linię. I mamy tak wygraną w wysokości 5 zł. No ale zawsze coś. Dobra. To idzie do wygranych. No i ostatnia deska ratunku. Szukam oczywiście siódemki w jednej z gier. I tak, garniec, safe, banknot, ananas, pierścionek, banany, pierścionek, garniec, podkowa, dzwon, winogrono, worek, bank, worek, pomarańcza, serce, ananas, monety, Wiśnie, cytryna, pik. Tutaj po tej stronie nic nie było. Czy prawa się zrehabilituje? Truskawka, dzwon, gwiazda. Tutaj mamy cytrynę, złoto, safe. Banknot, serce, winogrono. Gwiazda, koniczyna, korona. Pik, arbuz, bank. Diament, arbuz, złoto. I ostatnia szansa. No niestety siódemki nie ma, także zdrapka cała też jest również przegrana. Dobrze, moi drodzy, to by było wszystko na dzisiaj. Zróbmy sobie szybkie podsumowanie odcinka. A więc tak, moi drodzy, to są zdrapki, jakie wygrały dzisiaj na odcinku. Niestety malutko, bo zwróciło się tylko 18 zł. No ale czasami też tak bywa. Może kolejne drapingi przyniosą jakieś fajne wygrane i zapomnimy o tej stracie dzisiejszej. Póki co Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Kolejny odcinek, jaki ukaże się na kanale, to będzie premiera zdrapki świąteczne odliczanie. Także już teraz zapraszam. Trzymajcie się ciepło i cześć!